Uuu. Pryzmatyczki bierzemy, czy nie?
Nie, tylko nie Battle Cafeteria.
No dobra. Ja już mam coś. <laughs>
Uuu.
Dawajcie pryzmatyki, żeby Matce sobie wziął Damisa z emblemami.
No. <laughs> Dawaj, dawaj, no.
Ja pierdolę, jebany impostor, nie.
Kurwa, ja pierdolę. <laughs>
Nie.
A nie, nie, to jest bench.
A nie, to jest to, dobra, to jest zajebiste.
Dobra, czat, wytłumaczę wam. Ten portal działa tak, że jak postawię tutaj jakiegoś unita na tym polu z tą trawą, to traity tego unita stawają się aktywnymi traitami, jeśli nie mam go na stole.
U.
Uuu. Chciałem to przetestować w sumie.
No myślałem też, że to dostanę pod tych browserów, ale no niestety nie było.
Ej, nie no, nie biorę znowu buildy. Zżygam, przysięgam.
Nie, dobra, shimmery są za fajne.
Tak, no shimmery zawsze.
O, no i... No i git.
Nie wiem, gem jest tak broken, ale chyba wezmę to jednak. Żeby gówno, co ja mam tu wziąć? No, nieważne, i tak open fortuję.
Nie zdążyłem. Ale troll ze mnie.
Dobra, to się przyda. To. A, bo tego nie można ściągać, zapomniałem. Najgorszy set ever? Co ty, Brainless, pierdolisz?
No przecież nie bez powodu
No.
Brainless bez mana
Brainless, nie?
No właśnie.
zaraz zostanie bana.
Bez kitu.
Będzie Brainless z banem.
Vote ban 1 na 3.
Dobra, bo przesadziłem.
Keep your enemies close and
Proszę, zabij tego czekocika, piechu. Znaczy nie, to nie piechu, to Matsu.
Może być ciężko. Nie no, damy radę chyba.
Dawaj.
Jinx go zabije. Dobry deal. Nie wygram. Zabiłem unit. Jeszcze taki jeden unicik jakby jakimś cudem. Pu, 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 pu. Aha. No to niestety. Ty Jace.
Kurde, powinienem wziąć Katarinę zamiast...
O, ale high roll. Ty.
Ty, to wygrywasz.
Ty. Nie, proszę.
<laughs>
Nie, proszę.
No i zajebiście.
Ja pierdolę.
<laughs>
Jebane healing orby.
Robi kata? Wykrzyknik omówienie. Masz omówienie patcha, znaczy omówienie nowego setu na YouTubie, gdzie wszystkie jednostki nowe omówiłem.
Tak, a to jest bardzo ważne. Kasztanem jesteś Zbrojson, nie umiesz boardów składać, kurwa, jak ty do mnie przegrałeś.
Ma to sens, no.
Make sense.
World is frayed and in need of mending.
Ej, ja chyba zagram znowu Shurima, one są takie fajne. <laughs> Don't you want me, baby? Nie, teraz myśmy czekali 3 minuty.
Ja pierdolę.
Ja z ciekawości zacząłem czytać komentarze pod twoimi TikTokami. <laughs>
Ja nie czytam, ja się boję tam powiedzieć, naprawdę nie czytam.
Wiesz co? Lepiej to mnie powie.
Aha.
Dawaj jakiś teaser. Tam ciekawego znalazłeś. O, ale banger song, o lol.
Solniczek, czemu ty jesteś w mojej szkole? Tam jest taka sama tapeta. <laughs>
Aha.
O.
Pisze, no way, TFT opiera się tylko i wyłącznie na szczęściu. A co, na mózgu jakie postacie ci wypadną?
Rel.
Kurde, jakiś AP tu wchodzi. Uj, też dostaliście tak full rzeczy?
Tak.
No.
To jest filmik z orbami i czy z tymi, z augmentami, które to hero, które supportował.
Prawdę napisał.
A trzeci napisał, imo grać w TFT. <laughs> Co to znaczy?
<laughs> Nie, na YouTubie albo... Na YouTubie czytam. Na YouTubie są albo komentarze, które super, mega dzięki, fajne filmiki, albo komentarze typu ty nic nigdy nie osiągniesz na YouTubie, jak będziesz tak dalej tworzył wszystko i tak dalej.
<laughs> Dwa obozy.
Ale najlepsze jest to, najbardziej mi się podobają te komentarze, jak ktoś mi napisze, że no chujowe, chujowe, bo to i to, i po chwili następny typ w drugim komentarzu napisze dosłownie, że jest chujowe, tylko że odwrotnie, jakby w sensie, kurwa, nie wiem, jak to powiedzieć, ale no.
W sensie, że wytłumaczenie, czemu to jest słabe, ale na w ogóle wykluczające się sposoby, tak? To masz na myśli, czy coś innego?
Poczekaj chwilę, muszę się zastanowić teraz nad tym, co gram. Tiny Titans muszę wziąć.
Unlucky.
3 minuty. <clears throat> Tak, ale 3 minuty.
O, no to G.
Zaraz sobie będę jakąś Gwenę. Kurde, może ten Cho'Gath nie zginąć, nie dobrze.
Nie, spokojnie, nie przeceniaj mego boardu.
My bad. Szybko! Nice, pieniądze. Ale mam zajebisty spot, o lol.
No nawet przed ranem w sumie, więc git.
Kurwa, przecież to teraz muszę przelec.
A, czyli nie można zostawić kompa na noc, bo i tak wyloguje. Aha.
Co będzie?
Będzie redeploy jeszcze w late afternoon amerykańskiego czasu.
Aha. Spoko, damy wam z Bartem znać, o której było.
Jak nie, Zaś ta randeczka.
Randkowicze z Brojsona.
Miała być strefa fanek z Brojsona, no właśnie.
Strefa fanek z Brojsona. Spokojnie, musimy pozbierać trochę materiału do uwagi jeszcze.
No i G.
O, Arnold mi napisał, że już loguje na Valo.
<laughs> Nice.
Nice. Ej, ten Diamond Handsy zrzucały agro, nie? Dobrze pamiętam.
No.
Tak.
Właśnie chyba nie.
Ale dwukrotnie zrzucało, co nie? A teraz tylko raz.
Leona Agro nie zrzucało, tylko po prostu stało się nieśmiertelny. To nie działa jak Eon.
A, bez kitu, no chyba tak, racja, racja.
No chyba najlepiej tutaj jest na ten, na Gwen, bo tutaj AP jeszcze, więc im najlepszy na Gwen, no. No nie, miałbym 20, 10 streaka. Misio, co ty robisz? Nie, no dobra, to jest takie free pierwsze ta gierka, Boże. Ona się za dużo skilluje, no. Kurde, mogę to przegrać. No, chociaż chyba będzie git. Dobra. Tanki i itemy będę tutaj rzucał na Susa raczej. AP na Gwen, znaczy Gwen to już mam zrobioną i drugiego carry zrobię tego. Tak, przegram to. Chociaż! O! One off. O, szkoda. Kurde, gdybym przegrał tę walkę, to by było tak idealnie.
O.
Podwójny Infinity Force, okej. Lucky Gloves, Binary Airdrop. Dobra, Binary na pewno nie chcę. Licz nie jest zły. Licz nie jest zły.
Kurwa, no Piltover Sola to już trochę późno.
Daję to Radiant Gloves. No dwa Radianty. Jaka by była trzecia demacja, gdybym grał, ustawił Kayle na tym? W ogóle potrzebuję jeszcze Senny. Też ważne będzie. Ciebie nie potrzebuję. Chciałbym postawić to Neeko na Aatroxa 2, nie?
Okej, spadaj. Spadaj. Ty wchodzisz. Oh yeah, it's raining man. Dobra, jebać Shurimę.
The void has breached this place.
Pierdolony klątwa.
Itemy na Yasuo 1 to nie jest za dobry pomysł, jak coś czat. Yasuo nie jest za dobrym primary carry. Okej, to miało iść na... W sumie może na tego pójdzie. On będzie miał Radiant. Dobra, zobaczmy, jaki item potem dostanę.
Any volunteers to charge blindly into a storm of souls?
No, ale tutaj.
Czy ty bijesz Magic Damage? Jest szansa? Bijesz, to dostajesz Morello. A, i to są itemy na Aatroxa? Agree, agree. Czemu ja nie mam Gwen 2 w tym spocie? Jak to jest w ogóle możliwe? Fajna low roll.
Uderzyłeś Niko Helpa, dzięki.
Niby nie gra.
Uuu. Hmm.
Kurwa, powinienem to trzymać. Nie no, no dalej nie trafiłem tego świra, nie? To jest ósme totalnie.
I know, I know.
Dziękuję za tego.
I Aatrox z karuzeli będzie, co nie? Na dwójkę.
Tak.
W sumie to Radiant TG nie było fajne na Aatroxa?
Nie.
Co było?
Nie, no ale to bym...
Albo na...
Nie no, wolę mieć beats niż jakieś...
Czekaj. Hmm.
Ionia K'Sante, what? 6 Challenger, 6 Ionia K'Sante. O, jest Atraksik.
Oho.
Sportowy. Oho.
To drugie też ma sens tak naprawdę.
Albo zgambluj dla widza, dzięki.
Nie no, mam Gwen. Nie, mam Gwen 2, dobra. Udało się zrobić kombi, jaki chciałem!
Let's go!
Szkoda, że po 20 tysięcy rolkach za dużo.
Uhu!
Teraz zrobię pierwsze, nie?
Kiedy nie miałeś w sumie głównych pionków, a nagle hitnąłeś Sennę 2, Aatroxa 2 i Gwen 2 w jednej rundzie.
No.
No ładnie to wygląda, ładnie.
Pierdolę jebana Gwen, kurwa.
No nie, ale kompot Gwen to jest dosłownie Gwen, Senna, Aatrox i <laughs> randomowe unity, jakie wejdą.
No, trochę to. Sany. Ale jak na dwójki, to na serii to nie.
Ej, powinienem strategista wrzucić na next levelu, żeby ten Senna dawała shielda na początku walki.
Ej, kurwa, ile ten stun, ja pierdolę. Przecież on trwa jakieś 100 lat.
O! Ty.
Kurwa, ten Jarvan skacze, jednostki ci wpadają pod planszę i chuj wie o co chodzi.
Chyba wezmę Hoja po prostu. Szybsza transformacja.
Jednożka dla wiedźmy.
Dobra. Zrobię tak, szczerze mówiąc. O, Shojin na Sennę. Nice. High roll. Ja no, chyba nie masz szans na mnie.
Nie wiem. Co ja mam? Ile useless itemy?
Chociaż nie wiem, czy ja chcę schodzić z tych Slayerów. Chyba nie. No, bez kitu. Nie chcę schodzić ze Slayerów.
No między 3 a 4 jest spory diff, co nie?
No, 15%.
O.
I jeszcze double jest, jak mamy poniżej 60, więc.
No, true, jak mam carry Aatroxa. Wszyscy mają tyle o mnie wampa, to sens. Widzicie? Właśnie dlatego tak trzymałem tego Neeko i przepierdoliłem cały piąty stage na Gwen 1. Bo Aatrox 2 robi takie rzeczy.
O.
Ja coś na pana tego.
Ty, sen mogłem brać przecież, kurwa.
Mogę wziąć sobie Noxus, ale chyba mam gdzieś ten Noxus. Ja zapomniałem w sumie.
No jest.
Dobra, to w sumie może po prostu. O, on był ten, Z, fuck.
I will rule this realm.
Zmienili jakieś itemy? Nie, tylko dodali kilka itemów Orna dodatkowych. Jaki Ryze jest na wacie? To jest Ionia? Co robi Ionia? Nie pamiętam. Co? Creates a portal to Ionia, summoning for Spirit Tree that affects five closest units. Ej, supportowy, fajny, podoba mi się.
O, fajny ten Tirek.
Bez kitu, no.
No mi portal.
Ciekawie wygląda.
Ten portal się pojawia na środku, czy gdzie? Dobra, przetestuję tego typu raz. Może trafię tego na dwójkę. Kiedy wchodzi ten patch? Na serwery wchodzi. U, masz 30 level. W 30 levelu ten T-Rex zaczyna robić rzeczy. Chyba i tak przegrasz, ale.
No te Diamond Handsy są zbyt broken. I ten Jarvan z tym kurwa jebanym. Jak go tam?
Nie no, to jest wszystko Aatrox zrobi.
Nasusem.
Aatrox jest, Boże, jakim szefem.